Dzień dobry, na naszym kanale możecie już znaleźć wzory skróconego mnożenia stopnia drugiego, tym razem czas na trzeci, takie najbardziej popularne to ten na sumę, czyli mamy 3x plus 2 do potęgi trzeciej, czyli najprościej mówiąc mamy coś w nawiasie, czego nie możemy dodać do jednej postaci, na przykład pierwiastek z 2 plus 5. No i mamy, że jeżeli mamy coś do potęgi trzeciej, to wtedy mamy pierwszy element do trzeciej, dodać 3 razy pierwszy element do kwadratu razy drugi, plus 3 razy pierwszy element razy drugi do kwadratu i plus drugi element do potęgi trzeciej. Czyli najprościej mówiąc, mamy a, to jest nasz pierwszy element, który jest przed plusem, mamy plus i nasz drugi element to nasze b. Teraz, jeżeli mamy a do trzeciej, a a jest dwuelementowe, dlatego że mamy zlepek 3x, to muszę wziąć 3x w nawias, dlatego że i trójka, i x będą chciały się potęgować. Teraz mamy plus 3a kwadrat b, czyli mamy 3 razy nasze a to 3x i znów muszę wziąć do kwadratu i w nawias, i razy b, czyli razy 2, plus 3 razy a razy b do kwadratu, czyli 3 razy pierwszy element razy 3x i tutaj już nie biorę w nawias, bo jest po prostu mnożenie, i razy 2 do kwadratu. I dodać b do trzeciej, nasza b to 3, czyli mamy plus 2 do potęgi trzeciej. No i teraz mamy, że 3x do potęgi trzeciej i dlatego jest w nawiasie, że i trójka się potęguje, i x się potęguje. 3 do trzeciej, czyli 3 razy 3 razy 3 to 27, x do trzeciej to po prostu x do trzeciej. Teraz mamy dodać 3 razy pierwszeństwo potęgowanie i znów 3x jest w nawiasie, dlatego że 3 do drugiej da nam 3 razy 3, 9, x do drugiej to po prostu dolepi się x do drugiej i razy 2. Dodać 3 razy 3x spisuję, dlatego że potęgowanie ma pierwszeństwo, 2 do drugiej to będzie 2 razy 2 to 4. I dodać 2 do potęgi trzeciej, czyli 2 razy 2 i razy 2 to 8. Równa się 27x do trzeciej, że tak powiem, jest gotowe, czyli po prostu je spisujemy. No i tutaj mamy pierwszeństwo z mnożeniem, czyli liczba razy liczba, litera razy litera, czyli mamy 3 razy 9 to 27 razy 2 54 i nasze x do drugiej nam się dolepi. Tak samo tutaj mamy plus 3 razy 3 razy 4 i x, czyli 3 razy 3 to 9, razy 4 36 i x się dolepia. No i plus 8 spisujemy. Przy tych podstawowych wzorach trzeciego stopnia, tak jak i drugiego, raczej jakiejś tam szczególnej redukcji nie będziemy wykonywać, dlatego że patrzcie, tu mam x do trzeciej, tu x do drugiej, x, a tu nie mam żadnego x, czyli nic się z niczym nie chce dodać. Podobnie wygląda sprawa przy odejmowaniu, jeżeli mamy w nawiasie coś, czego nie możemy odjąć. Czyli na przykład mamy pierwiastek z 2y Minus 3. I też do potęgi trzeciej. No i nasz wzór na odejmowanie wygląda bardzo podobnie, tylko trzeba pamiętać o tym, że jeżeli mamy tak, to mamy a do trzeciej minus 3 razy a kwadrat razy b, potem znów wracam na plus 3 razy a razy b do kwadratu i na końcu jestem znów na minusie, minus b do trzeciej. Czyli mamy przemiennie plus, minus, plus, minus, a kolejność taka sama jak tam. No i znów mamy, że nasz pierwszy element do minusa to nasze a, minus to minus, a nasz drugi element to b. No i sobie podstawiamy. Mamy a do trzeciej, czyli mamy nasze a to pierwiastek z 2y, znów jest dwuelementowe, czyli biorę w nawias i do potęgi trzeciej. Teraz mamy minus 3a kwadrat b, czyli mamy minus 3 razy nasze a pierwiastek z 2y do kwadratu razy b, czyli razy 3. I tutaj uczulam na to, że nasze b jest zawsze plusowe, niezależnie od tego, czy w środku jest minus, bo minus wynika ze wzoru. Potem mamy plus 3 razy a, czyli razy pierwiastek z 2y razy 3 i minus b, czyli minus 3 do trzeciej potęgi, równa się. Teraz mamy pierwiastek z 2y w nawiasie do potęgi trzeciej, dlatego że i pierwiastek i y będzie podlegał potęgowaniu, pierwiastek z 2 do potęgi trzeciej, czyli mielibyśmy pierwiastek z 2 razy pierwiastek z 2 razy pierwiastek z 2. No i y do trzeciej to y do trzeciej. Teraz pierwiastek z 2 razy pierwiastek z 2 to po prostu 2. I 2 razy pierwiastek z 2, jeżeli mnożę liczbę z pierwiastkiem, to one się zlepiają, czyli mamy dwa pierwiastki z dwóch z mnożenia. No i y do trzeciej oczywiście się przepisze. Teraz mamy znowu minus 3 razy pierwiastek z 2 do potęgi drugiej, czyli mielibyśmy pierwiastek z 2 razy pierwiastek z 2. No i wiemy, że nasz pierwiastek z 2 razy pierwiastek z 2 to inaczej idzie pod jeden pierwiastek i mamy 2 razy 2 to pierwiastek z 4, a liczba podniesiona do kwadratu, która da mi 4, to 2 i y do kwadratu to y do kwadratu. I jeszcze razy 3, czyli razy 3. I teraz mamy plus. Wiemy już, że liczbę mnożymy z liczbą, pierwiastek z pierwiastkiem, litera z literą, czyli 3 razy 3 to jest 9. Pierwiastek z 2 nie ma innego mnożenia, czyli nam się dolepia pierwiastek z 2 i dolepia nam się y. I minus 3 do trzeciej, czyli 3 razy 3 razy 3 to 27.
No i tutaj sobie dopisuję naszą resztę, czyli mamy 9 pierwiastków z 2y minus 27. No i teraz dwa pierwiastki z 2y do trzeciej to dwa pierwiastki z 2y do trzeciej minus, tutaj znowu liczba z liczbą i z liczbą, a litera będzie dolepiona, czyli 3 razy 2 to 6, razy 3 to 18, y do drugiej dołącza, plus 9 pierwiastków z 2y mam gotowe, czyli spisujemy i minus 27 spisujemy. No i znów patrzę, tu mam y do trzeciej, y kwadrat, y i tu nie mam żadnego y, czyli nic mi się nie chce dalej redukować, czyli tak zostawiam nasz wynik. Powodzenia!